Więc drodzy Państwo, ci, którzy Paulę znają, to nie muszę jej przedstawiać, ale są to, mam nadzieję, też osoby z zewnątrz. Naszym dzisiejszym gościem jest Paula Łysiuk, której pracę, której obrazy gościmy już praktycznie od miesiąca. O, zaraz weźmiesz. I bardzo się cieszymy, że możemy Paulę u siebie gościć jako twórczynię, artystkę, bo związana jest z nami od wielu lat i zdarzało jej się tu prowadzić warsztaty, zdarzało jej się tu bywać po prostu jako czytelniczka i fajnie, że możemy towarzyszyć w jej drodze artystycznej. Wielkie brawa dla Pauli, proszę Państwa. Usiądźmy. Musisz sobie przełączyć do góry.
Dzień dobry.
Ja tak spytam najpierw, bo kilka pytań mamy. Mam nadzieję, że nie będą zbyt sztampowe. Czy świętowałaś w ubiegłą sobotę, bo 18 lutego był Dzień Wieloryba?
Nie, ale obstawiam, że moi przyjaciele tutaj świętowali.
My nie wiedzieliśmy, ale też lubimy.
Tak, bo jak Państwo tam zauważyli albo zauważą, u Pauli często zdarzają się różne zwierzęta trafiać na obrazach. Ja o to jeszcze trochę potem spytam, ale najpierw no, musimy zacząć od początku, bo to jest pierwszy wernisaż, finisaż w zasadzie Pauli. No ale to jest pierwsza wystawa, wszystko jest po raz pierwszy i musimy trochę sobie to usystematyzować, czyli
Myślę, że to się przyda.
zacznijmy od tego, jak to twoje malowanie się zaczęło, bo ono się zaczęło dość późno i to nie jest takie oczywiste.
Tak, to się zaczęło od tego, że mój mąż mnie namawiał do tego, żebym wróciła do sztuki. Bardzo się opierałam, byłam na niego bardzo zła, <laughs> ale w końcu spróbowałam. Tak naprawdę już wcześniej, tak podczas wywiadu z Kasią i z Jackiem w radiu mówiłam o tym, że farby to był zawsze mój wróg. Odkąd pamiętam gdzieś tam na kółkach plastycznych, wydawało mi się, że farby to jest coś, za co nigdy w życiu się nie wezmę. Dlatego chyba nie próbowałam przez tak długi czas i któregoś razu stwierdziłam, a co mi tam? Na pewno mi nie wyjdzie, ale a co mi tam? No i okazało się, że jest to coś, co uwielbiam robić nawet dla samego robienia, nie mając pojęcia, co jeszcze będę malować.
Dobra, to jeszcze nie.
Weszłam na następne pytanie.
Co było tym impulsem do namalowania pierwszego obrazu i który z tych obrazów, który tu wisi, a może go tu nie ma, był tym pierwszym?
Nie ma go tu.
Co było tematyką?
Pierwszym obrazem, który namalowałam, jest księżyc i chmury.
Tego premierowego prototypu.
Ten, który wisi u rodziców. Bo tak naprawdę zobaczyłam kiedyś jakiś tutorial na YouTubie tych chmur i stwierdziłam, ale to fajne i spróbuję to zrobić. I jak to zrobiłam, stwierdziłam, kurczę, wygląda jak noc, domaluję księżyc. I to był mój wielki impuls, ale nie pytaj mnie, skąd się to wzięło i dlaczego poszłam po pierwsze płótno i namalowałam pierwszy obraz, bo nie pamiętam.
To ja przeskoczę trochę 7 pytań dalej na mojej liście, bo tam wisi taka abstrakcja
Ale możemy próbować. Kasi?
zielona, tak, której posiadaczką jest obecna tutaj Kasia. Szczęśliwcem jestem, szczęśliwczynią, być może. Czy tam, znaczy inaczej, to jest abstrakcja, ale tam jest taki jeden pewien kontrapunkt, kropka. Czy to jest księżyc?
Nie mam pojęcia, skąd się wziął. Nie, nie mam pojęcia, skąd to się wzięło. I najfajniejsze jest to, że bo to jest metodą wylewania akrylu, więc ładuje się bardzo, bardzo dużo farby z jakimiś rozcieńczaczami i nie wiem, skąd wzięła się ta kropka. Nie mam pojęcia. Ja zobaczyłam dopiero, jak wszystko wyschło i jest tak idealnie okrąglutka i tak kontrastująca, ale to jest przypadek.
No i przypadek bardzo piękny, bo to gdzieś z abstrakcji rodzi nam się takie mgliste niebo z księżycem w tle, czyli może ten księżyc jest gdzieś ci tam pisany, prawda?
Kobieca energia księżyca.
Dobra. Nie jesteś po szkole plastycznej.
Nie.
Co studiowałaś?
Kryminalistyka i nauki pokrewne w postępowaniu karnym.
Czyli tych obrazów kraść nie można, bo to niebezpieczne. Namierzysz przestępcę.
Teraz powinnam powiedzieć jakiś kontrażart? Czy...
Groźbę, groźbę, jeśli ktoś chciałby wyjść z czymś od nas bez odpowiedniej zapłaty. Wiemy już kiedy, znaczy nie wiemy w zasadzie, kiedy to się zaczęło, 2 lata temu? Bo to tak jakoś niedawno.
Mi się wydaje, że to był jakoś taki moment, kiedy ja byłam w drugiej ciąży. Tak. To był moment, że był w drugiej ciąży. Ja zaczęłam sobie po prostu, kupiłam sobie szkicownik i zaczęłam sobie znowu po latach rysować.
Czyli kiedyś to rysowanie było, tak? Tylko że ołówek?
Tak, to było rysowanie zawsze ołówkiem, gdzieś tam bardzo dużo rysowałam, ale potem gdzieś tam miałam nawet plan pójść do jakiegoś liceum plastycznego, ale potem stwierdziłam, że mech, to nie jest prawdziwy zawód, nie? Że trzeba pójść gdzieś tam do liceum i tak naprawdę zrobić coś po dorosłemu.
Konkretnego, tak się mówi. No a tu się okazuje, że całkiem konkretne kawałki sztuki tworzysz.
Mieć papier.
Wiemy już kiedy, wiemy, kto był inspiratorem tego artystycznego coming outu. Ja jeszcze spytam, no właśnie, dlaczego? Bo no, to jest sposób na ucieczkę od codzienności w takie inne światy dla ciebie?
Szczerze mówiąc, to różnie jest, jeśli bo rozumiem, że drążysz już temat inspiracji, skąd to się wszystko bierze, tak? Już <laughs> zaczynamy.
Powiedzmy, poniekąd.
Często jest tak, że powiem tak, ja przeczytałam kiedyś w jakiejś książce, że tak naprawdę to pomysły i idee szukają nas, nie my ich. I ja często się tak czuję, że nagle zobaczę jakieś zdjęcie zupełnie niezwiązane tak jakby z tym, co planuję namalować, albo coś usłyszę i nagle przychodzi mi jakiś pomysł. I on po prostu jak go złapię, to go mam. Ale jakbym miała wytłumaczyć na przykład dlaczego, nie wiem, dlaczego coś jest takie, a nie inne, to ciężko mi powiedzieć, bo tak jak zaczęłam wcześniej opowiadać, wiele moich obrazów powstało tak, że wzięłam kilka farb, bo dzisiaj miałam, a wezmę sobie różowy, taki, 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 robiłam tło i potem zastanawiałam się, co z tym dalej zrobić. To nie jest tak, że ja siadam do konkretnego obrazu, tak jak to powinno być, czyli robię szkic i tak dalej, tylko robię tło i potem zastanawiam się, co z tym dalej zrobić.
To jest moim zdaniem no, najciekawsza forma sztuki. To jest improwizacja po prostu.
Bardzo często tak.
To znamionuje duże umiejętności. Jeszcze mam takie trochę nieobyczajne z pozoru pytanie. Jak to się robi przy dwójce dzieci? Bo no, domyślam się, że to nie jest łatwo, jeśli chodzi o czas i o przestrzeń.
Tak. To ja to zawsze się śmieję, że albo ma się, no tak, kupiliśmy mieszkanie czteropokojowe, bo wiadomo, dwójka dzieci i te sprawy, ale jak się chce pracować z domu albo mieć pracownię plastyczną, to się śpi potem na kanapie w salonie, a nie ma się sypialni, więc tak to działa, że ja mam oddzielny pokój, w którym rozkładam plandekę, często obok są dzieci, albo robię to, jak dzieci są w przedszkolu, albo robiłam to wcześniej, jak jedno było w przedszkolu, a drugie spało. Albo robię to wieczorami, bo chodzą wcześniej spać.
Czyli trzeba się wstrzelić w czas i miejsce.
Tak.
Miejsce niby jest.
Dlatego na przykład jak ktoś, <laughs> przerwać, dlatego jak ktoś mnie pyta, czy długo się maluje taki obraz, ja mówię, nie wiem, ja potrafię malować 2 minuty, zostawić to, bo któryś się drze na drugiego w pokoju, więc idę ich rozdzielić, wracam, pomaluję jeszcze 15 minut i o, trzeba iść na przykład do przedszkola po któregoś, więc no, ciężko mi jest określić, ile czasu zajmuje mi malowanie danego obrazu, bo to bardzo mi się rozciąga w czasie.
Mhm. Wszystko zależy od tego, jak szybko dzieci się uwolnią z tego zamkniętego pokoju.
Cicho.
Escape room.
Nawet 3.
Jeśli chodzi o te właśnie inspiracje, o których sama wspomniałaś, czy ty masz jakiś rytuał malowania? Bo na przykład Zdzisław Beksiński, którego wszyscy znamy, pewnie część z nas bardzo lubi, często słuchał ciężkiej, hardrockowej muzyki, malując Zeppelinów, Sabatów. No każdy ma swoje jakieś rytuały malarskie i czy ty też coś takiego posiadasz?
Nie.
Zupełnie nie.
<laughs> Nie, to mówię, to zależy od nastroju. Na przykład teraz w lutym zaczęłam malować trzy lub cztery obrazy, które są zaczęte i stoją obok siebie w pokoju. Czasem jest tak, że maluję kilka w miesiącu, to musi po prostu jakoś tak przyjść. Jakiś taki brak może też chorób, takie to jest bardzo przyziemne, ale tak to wygląda. Ale tak, muzyka gdzieś tam na pewno pomaga. Zauważyłam też u siebie coś takiego, że w zależności od tego, jakiej muzyki słucham, to też ostatnio właśnie jak malowałam razem z synkiem, było tak, że w zależności od rytmu muzyki tak macham pędzlem, więc wydaje mi się, że to też może wpływać po części na proces tworzenia obrazów, co tak naprawdę finalnie powstaje z tego.
No tak, to się wzajemnie gdzieś tam nakręca. Teraz mam te trudniejsze pytania, o których przed chwilą wspomniałaś, że być może nie będziesz umiała na nie odpowiedzieć. Ale może, bo Facebook podpowiadał, że jest szansa.
Zaraz coś wymyślę.
Po pierwsze, dlaczego ośmiornice? Bo ośmiornica jest tutaj najdłuższym obrazem zdecydowanie.
Tak. Ale pytasz o ten konkretny obraz, czy dlaczego?
Tak jak z tego, co zerknąłem, bo zrobiłem research na twojego Facebooka, to nie tylko obraz. Te ośmiornice się zdarzały chyba wcześniej jeszcze przed obrazem.
Tak. Generalnie jestem zafascynowana ośmiornicami, bo uważam, że są przepiękne, są majestatyczne i są bardzo ciekawe jako zwierzęta same w sobie. A to chyba zaczęło się od takiego zwyczajnego na zasadzie, nie wiem, zbierałam wcześniej pluszaki owiec, zbiera się zaczki, zbiera się coś tam. Ja zaczęłam gdzieś tam się interesować ośmiornicami, tak zaczęłam się zagłębiać, zobaczyłam je na żywo i tak dalej i uważam je za naprawdę niesamowite stworzenia. A jeśli chodzi o ten konkretny obraz, to tak luźno nawiązuję do tej teorii, która mówi gdzieś tam o tym, że ośmiornice są na tyle inteligentne w oddzielnej takiej gałęzi ewolucji od nas, że jest teoria, że one pochodzą po prostu z kosmosu. I chyba po części miałam to w głowie, malując ten konkretny obraz.
No coś w tym jest. Zresztą chyba nie jestem biologiem, bardzo nie jestem nawet, bo do niedawna jeszcze myślałem, że grzyby to rośliny, ale ośmiornice mają jakoś dużą zawartość mózgu w swoim organizmie.
Znaczy one mają generalnie w mackach tyle neuronów, że każda macka czuje myśli i widzi sama oddzielnie. Więc to też jest dosyć ciekawe.
Chciałbym zobaczyć obraz namalowany przez ośmiornicę. To byłoby przeintelektualizowane dzieło na pewno.
Klocki układają.
Druga sprawa. Czy trudno wznieść wieloryba do góry?
A to jest akurat taki luźne nawiązanie do snu, tylko troszeczkę bardziej...
Bo chodzi mi o... Tutaj Paula od razu wie, o co chodzi. Państwo może wiedzą, może nie wiedzą. Jest tam taki obraz, na którym wieloryb unosi się do góry dzięki temu, że ma podczepione do swoich płetw balony.
Tak, kiedyś miałam taki sen, że jechałam jakimś autobusem pełnym ludzi przy takim jakby wodospadzie, ścianie wody, coś takiego i pierwotnie miałam w głowie to, żeby namalować ten obraz w ten sposób, tylko że wieloryby z jednej strony były na balonach, a z drugiej strony harpunnicy strzelali w nie harpunami.
W balony czy w wieloryby?
Wieloryby. I to mi się przyśniło i o tym to był jeden ze snów, który zapamiętałam i kiedyś chciałam namalować właśnie taką bardziej mroczną wersję tego obrazu, właśnie dosłownie przemalowując to, ale zostały same wieloryby po tym, jak zrobiłam tło, bo tło było pierwsze.
Jest naprawdę fajny, bo kolorowy i taki skłaniający do zastanowienia, co autorka miała na myśli. Mi się bardzo podoba.
No właśnie, tak ci przerwę, wejdę ci słowo, że to jest właśnie tak, że ja nie zawsze myślę, bo często ludzie mnie pytają, a właśnie co znaczy ten obraz, co znaczy ten obraz, a ja po prostu maluję i nie zawsze dopisuję do nich jakieś tam znaczenie, bo po prostu z czymś mi się coś skojarzy, właśnie tak jak już wcześniej wspomniałam, coś zobaczę i po prostu to przerzucam na płótno.
No. I tak powinno być.
Czy jest jakiś taki sens.
Bodajże, nie chcę tu wyjść na jakiegoś supermędrca, ale bodajże Umberto Eco chyba kiedyś powiedział, że dzieło stworzone żyje własnym życiem. Tak ma być. Kolejna moja wątpliwość, pytanie. Proszę mi wyjaśnić tę żabio-żółwią międzygalaktyczną Kamasutrę.
Słyszałeś kiedyś piosenkę Kosmiczna Żabka?
Nie, nadrobię.
Nie, nie musisz, nie radzę. <laughs> Jest to piosenka dla przedszkolaków i chyba przyszło mi do głowy namalowanie tego obrazu słuchając z dziećmi piosenki o kosmicznej żabce. I szukałam sobie po prostu zdjęć referencyjnych i zobaczyłam akurat to ze ślimakiem na grzbiecie i spodobało mi się, stwierdziłam, że to namaluję.
Jest w tym duży gen absurdu. Bardzo mi się podoba. O kropkę już pytałem, więc to zostawiam. Spytam natomiast, bo tutaj te obrazy są w bardzo różnych technikach malowane. Czy masz technikę, która sprawia ci najwięcej frajdy, satysfakcji, przyjemności?
Tak, to jest rozłożona w pokoju plandeka i pryskanie farbą, sprayami i tak dalej. A potem wykańczanie tego markerami. Tak, co widać przykładowo właśnie na ośmiornicy, że zawsze detale są zrobione markerem, bo jednak te szkicowanie, rysowanie gdzieś tam zawsze we mnie siedziało i to też lubię robić, więc nie zawsze mogę oddać farbami to, co mogę oddać jednak markerem, A to zawsze jest jakieś takie coś mojego, co dodaję do swoich obrazów już ostatnio. Bo tak naprawdę te obrazy to są w dużej mierze takie próby. Na przykład właśnie te polewanie akrylu. Wydawało mi się, że to jest takie super, kiedyś chcę to robić, ale jednak te obrazy, które powstały, to są tylko jakieś takie no próby, tak? Stworzenia i znalezienia swojego jakiegoś tam stylu.
Co do jeszcze stylu, techniki i tym podobnych rzeczy, no to trzeba jeszcze powiedzieć, ja może zaznaczę Państwu, którzy tego nie wiedzą, że Paula nie tylko maluje obrazy, nie tylko maluje, bo tu się też zdarzyło ubrania, to taki eksperyment, ale też jest w Olsztynie, tak, w Olsztynie gitara pomalowana przez Ciebie.
Tak.
Można na koncertach grupy,
Postnatal.
tej grupy zobaczyć też, jak wygląda połączenie muzyki i malarstwa.
I najfajniejsze jest to, że to już chyba z 8 lat ta gitara ma i dalej się trzyma, więc to też jest dla mnie dosyć fajne, ciekawe i przyjemne. A dzisiaj grają chyba też gdzieś tam poza Olsztynem, więc nie tylko Olsztyn może ją zobaczyć.
Dobre farby. Sztuka idzie w świat.
Tak.
Czy poza malowaniem jest jeszcze miejsce, biorąc pod uwagę, że masz dwójkę wspaniałych dzieci, które tu się ciągle kręcą, czy jest jeszcze miejsce na jakieś inne hobby? Bo wiem też, że sporo pieczesz, tutaj zachęcałeś, że jakbyśmy tutaj, wiecie Państwo, no, nudni byli, to tam można zjeść.
Znaczy nie, bo to są takie jakieś moje sztampowe przepisy, więc każdy, kto u mnie kiedyś tam był, to wie, że to jest szarlotka, pizza i właśnie ewentualnie ostatnio wjechały pierniczki. <laughs> Więc robię to, co mi wychodzi. <laughs> To nie jest tak, że ja dużo piekę. Ale oprócz tego, no to gdzieś tam w takich bardziej ciepłych może, jak to nazwę, miesiącach, no to wchodzi gdzieś jeszcze siłownia i tego typu rzeczy.
Coś dla ciała, oprócz tego, co jest dla duszy. Paula, ja Ci bardzo gratuluję, bo to jest naprawdę fajny, moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, fajny kawałek sztuki. I życzę, żeby ta pierwsza wystawa była taką trampoliną do kolejnych. Drodzy Państwo, wielkie brawo. Paula Łysiuk, wielkie brawa.
Nie?
I ja zapraszam Państwa do rozmów indywidualnych, tudzież może Paula będzie chciała coś opowiedzieć przy pracach. Już zostawiam Państwa jakby z artystką sam na sam. Dziękuję. Zapraszam do oglądania tych wystaw.
Już teraz może.
Który obraz?
A tu?
Nie opisuję nic oczywiście, żeby nie było.
Kwiatki. To grzybek akurat.
Byliśmy zaskoczeni już wczoraj.
Ale wygląda.
Nie bardzo.